Siemanko jeszcze raz, z tej strony Marcin Rolnik. Chciałem Wam pokazać pierwsze nasadzenie kalafiora. Tak się, tak się nam tutaj zazieleniło fajnie. Dzisiaj pryskamy troszkę, żeby nam chwast tutaj nie zaszalał za mocno przy tych deszczach. Co prawda ta woda, która poszły ulewy i tak dalej, ładnie podrównały te rządki. Tak nam się przedstawia. Kalafior był nasadzony tydzień temu. Taką mamy już roślinkę, ładnie się rozkrzewiła. Dostaje listków coraz więcej. O. No ale pokazuje się jej chwast. O. No, zobaczcie już po kolei, co robi woda. No ale rośliny lubią wodę. Szczególnie te niepotrzebne. I tak nam się tu przedstawia to pierwsze nasadzenie. Jest dużo większy. Było sporo y, przerwy między tym pierwszym nasadzeniem. No i ten już ładnie się poprzyjmował. Nawet tu widać. No i pryskamy. Tata pryska. Bo szczególnie uprawą kalafiora się tata zajmuje. Ja bardziej zboża, kukurydza, a tata warzywka. No i pryska. Tam go w oddali widać. A zaraz Wam pokażę, co wejdziemy w następną partię sadzenia późniejszego. Ten, po którym teraz idziemy, to jest pierwszy zasadzony. Widać, jak już ładnie dostał kolejnych listków. Zaczyna coś tu nad nim już fruwać. Ale to zbyt wcześnie, żeby go... No i zajączki nam tu się pokazały, bo widzę, że przygryzane są listki niektórych. Tu już jest drugi raz, druga partia zasadzona. Już jest mniejszy. Nie wiem, czy dobrze będzie widać, zobaczcie. A tam, gdzie to ciemniejsze pole, to jest sadzony dziś. Dziś i wczoraj był sadzony. No mówię, jaka, jaka jest różnica. Jaka jest różnica w sadzeniu. Jest tam na dołku trochę jest mokro. Może będzie widać.
Tam woda stała i właśnie te kałuże takie, jeziorka co były na tym polu. Ciapkiem. Ciapkiem czterysta litrów opryskiwacz. Nie ma tak małe. Małe to piękne. Ciapek to już swoje lata ma. Starszy ode mnie. Możesz pomachać, będziesz na filmie! Kalafiora ogólnie sadzimy w tym roku. Yy, teraz wam powiem dokładnie. Yy, dwa dwadzieścia, cztery i pół hektara. Sprzedajemy raczej na róże, na chłodnie, czyli na jakieś tam zupki yy, mrożone i tak dalej. Gotowe główki na giełdach raczej mało, ewentualnie z domu, jak ktoś tam przyjedzie i sobie zażyczy, to tak. A tak to raczej wszystko idzie na róże. Miałem wam nagrać nasadzenie, ale akurat mnie nie było w domu, jak sadzili. Ale będziemy jeszcze sadzić, także może coś się uda ogarnąć. Także mamy, zobaczcie, to było po tych właśnie deszczach, nawet widać jak tutaj są yy, ten yy, deszcz, ta woda płynęła, to są takie Powyżłabiało sobie takie rowki. A tutaj był nasadzany, zaraz wejdziemy wczoraj. Wczoraj był nasadzany i dziś. No i trochę zabrakło sadzonki, bo jeszcze mają dowieść. I tak to jest. Życie rolnika. Sobota, dwudziesta, a rolnik w polu. Jak mały robak. Cały czas pracuje. No ale to jest jakaś tam satysfakcja, jak się widzi, jak to rośnie, jak to, jak się o to dba, jak jest plon, jak później to wszystko do, dojrzewa, jest owoc. Zależy od charakteru. Nie każdy by to potrafił robić, nie każdy by chciał. No, no to już dwadzieścia lat robimy. O, no właśnie, to jest to nasadzenie takie ostatnie, wczorajsze i dzisiejsze. Oczywiście wczoraj przerwał deszcz. Zostało piętnaście sadzonek do zasadzenia i nie dało rady. Dzisiaj po południu kończyliśmy to sadzić. I tak, i tak wyszło. Tylko tyle, że zabrakło, mówię, sadzonki. Pole jest przygotowane. Fajnie przesycha sobie. No i będziemy mieli brok-, brokuły, chciałem powiedzieć. Kiedyś mieliśmy też i brokuły. Kalafiory. Białe kalafiorki. Dobre do jedzenia, zdrowe. Tylko trzeba o nie dbać. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam. Za chwilę wchodzę na kukurydzę, to też pewnie coś nagramy, ogarniemy, wrzucimy, żebyście mogli widzieć, jaka jest różnica od ostatnich nagrań. Trzymajcie się, do zobaczenia, usłyszenia, cześć.